Chyba się zaczęło.
Obecność polska na Wołyniu zaistniała w dobie pierwszej Rzeczypospolitej. Wołyń należał do korony od Unii Lubelskiej w tysiąc pięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku do trzeciego rozbioru Polski w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym, kiedy został włączony do Rosji. W czasie przynależności do korony na Wołyń napływali polscy osadnicy, drobna szlachta, druga ich fala przybyła w dziewiętnastym wieku. Pod zaborem rosyjskim trwającym do początków pierwszej wojny światowej następowało systematyczne usuwanie cywilizacji i kultury zachodniej, a po powstaniach narodowych rusyfikacja żywiołu polskiego. Podczas pierwszej wojny światowej Wołyń był terenem ciężkich walk frontowych prowadzonych przez Austrię i Niemcy z Rosją, a następnie w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku między Polską i Rosją bolszewicką. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku w Rydze Polska zawarła traktat pokojowy ze Związkiem Sowieckim. Wołyń wszedł w skład odrodzonego państwa polskiego i stał się drugim co do wielkości województwem drugiej Rzeczypospolitej Polskiej. Najliczniej zamieszkiwali Wołyń Ukraińcy, stanowiąc sześćdziesiąt osiem procent ogółu mieszkańców. Następną co do wielkości grupą byli Polacy, ponad szesnaście procent. Polacy żyli głównie na wsi wśród ludności ukraińskiej. Czysto polskich osiedli nie było wiele. Od tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku na terenie drugiej Rzeczypospolitej działała nielegalna organizacja ukraińskich nacjonalistów, dążąca do wywalczenia niepodległego państwa ukraińskiego tylko dla Ukraińców. Polacy uznani przez organizację ukraińskich nacjonalistów za największych wrogów mieli być zniszczeni. Pierwsze mordy Polaków na Wołyniu miały miejsce w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, zaraz po wybuchu drugiej wojny światowej, i wygasły pod okupacją sowiecką, trwającą do połowy tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Od końca czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Wołyń był okupowany przez Niemców, tolerujących nacjonalistów ukraińskich.
Pod wpływem antypolskiej propagandy O U N atmosfera pomiędzy Ukraińcami i Polakami zaczęła się stopniowo pogarszać. Niektórzy Ukraińcy zaczęli okazywać Polakom niechęć, a nawet wrogość. Pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku zaczęły powstawać zbrojne oddziały nacjonalistyczne, tak zwana Ukraińska Powstańcza Armia, której członkowie z czasem nazywani byli banderowcami lub upowcami. Zaczęły się napady na Polaków. Początkowo ginęły pojedyncze osoby i rodziny, a w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku Organizacja Ukraińskich Nacjonalistów i stworzona przez nią Ukraińska Powstańcza Armia dokonywały masowych, okrutnych mordów ludności polskiej na wielką skalę. To było zaplanowane ludobójstwo.
Stała matka boleściwa, obok krzyża ledwo żywa, gdy na krzyżu wisiał syn. Duszę jej, co łez nie mieści, pełną smutku i boleści, przeszedł miecz dla naszych win. O, jak smutna i strapiona matka.